Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jedenastego maja, a zatem rocznica inauguracji Konstantynopola jako nowej stolicy imperium w roku trzysta trzydziestym naszej ery. Jednak produkcja mennicza w mieście nad Bosporem nie zaczęła się w trzysta trzydziestym. Zaczęła się jako w Konstantynopolu już w roku trzysta dwudziestym siódmym, a znacznie wcześniej datuje się produkcja mennicza Byzantion, mieście, które posłużyło jako podstawa do rozbudowy stolicy. I historia mennictwa Byzantion, które w wersji łacińskiej Byzantium dało nazwę również Cesarstwu Wschodniemu, zaczyna się znacznie wcześniej, zaczyna się jeszcze w piątym wieku przed naszą erą, a dzisiaj chciałbym Państwu przybliżyć kilka monet z okresu hellenistycznego. Na początek brąz datowany na wiek trzeci bądź drugi przed naszą erą, dwadzieścia sześć milimetrów średnicy, z wizerunkiem Demeter, głowy Demeter na awersie, na rewersie róg obfitości, na górze skrót Byzantii, skrót od genetywu Byzantinon, mieszkańców Bizancjum, Byzantion, i Epiheraklei, skrót Hera, no nie wiemy od Heraklei, może być Herakleides na przykład. Jest to skrót genetywu imienia urzędnika odpowiedzialnego za wybicie tej monety. Kolejna moneta brązowa, datowana na pierwszy wiek przed naszą erą albo ewentualnie pierwszy wiek naszej ery, przynosi z kolei wizerunek Hermesa na awersie, a na rewersie Korykejon, czyli Kaduceusz i legenda Byzantion, a zatem znów mieszkańców Bizancjum. Na okres nieco wcześniejszy, między rokiem sto dziesiątym a sto pierwszym przed naszą erą, datuje się tę tetradrachmę. Tetradrachmę będącą naśladownictwem tetradrachmy Lizymacha z wizerunkiem Aleksandra Wielkiego na awersie z zarysowanym rogiem Ammona.
A na rewersie widzimy siedzącą Atenę, legenda Basileos Lizymachu, ale też pod tronem, na którym siedzi trzymająca Nikę Atena, mamy skrót B, B T Y, skrót właśnie od nazwy Byzantion. To znakomite przykłady okresu hellenistycznego w mennictwie tego miasta, co nie zmienia faktu, że przede wszystkim będziemy je kojarzyć z tą serią wypuszczoną po raz pierwszy w trzysta trzydziestym roku. Tutaj akurat przykład monet z Heraklei, gdzie nowa stolica jest wprowadzana do obiegu wraz z przypomnieniem starej. Ale pamiętajmy, mimo tego, że te serie bite w ostatnich siedmiu latach panowania Konstantyna są najbardziej rozpoznawalne, mennictwo Byzantion to również takie wspaniałe monety jak ta tetradrachma. Dziękuję Państwu. Zachęcam do subskrypcji i do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.